Konflikt ukazuje, co się dzieje, gdy wartości, prawo czy uczucia lub obowiązki są sprzeczne. To sprawia, że opowieść staje się nie tylko rozrywką, ale refleksją nad życiem. Tego potrzebujemy, refleksji. W strukturze kryje się pewność, harmonia, tajemnica, które sprawiają, że nasze słowa nie są jedynie dźwiękami, lecz prawdziwymi mostami do serc i umysłów naszych słuchaczy. Zapraszam Was na odcinek Potęgi Głosu, gdzie przeniesiemy się do starożytnej Grecji. Staniemy się na chwilę uczniami Arystotelesa. To nie lada zaszczyt. Ruszajmy w tę podróż. Arystoteles urodził się w trzysta osiemdziesiątym czwartym roku przed naszą erą. Był uczniem Platońskiej Akademii, jednak z czasem wypracował własne, odrębne podejście do wielu zagadnień. Jego działalność przypadła na okres intensywnych przemian intelektualnych, których celem była organizacja wiedzy i szukanie uniwersalnych zasad rządzących światem. Pytanie, czy dziś jest podobnie jak w czasach Arystotelesa, jeśli chodzi o pewne obszary. Na pewno z pewnymi tematami możemy się identyfikować. Arystoteles kładł ogromny nacisk na empirię i obserwację jako podstawę poznania. Uważał, że wiedza musi się opierać na doświadczeniu i rozumowaniu, co wyraża jego słynne powiedzenie: wszystko, co istnieje, ma swoją przyczynę i cel. W jego systemie istnieje ścisłe powiązanie między formą a materią. Podkreślał bowiem, że bycie to związek między tym, czym coś jest, a jak to jest wyrażone. Arystoteles jest twórcą formalnej logiki, zwłaszcza tak zwanej logiki sylogistycznej. Jego prace obejmują systematykę zasad dedukcji, klasyfikację argumentów i wypracowanie metod racjonalnego myślenia. Dzięki temu stał się fundamentem dla rozwoju logiki jako dyscypliny naukowej. W swojej etyce podkreślał, że celem życia człowieka jest osiągnięcie pełni szczęścia i harmonii, którą można osiągnąć poprzez cnotę i rozumną równowagę w działaniu. W polityce przedstawiał wizję społeczeństwa która sprzyja rozwojowi cnoty i obywatelskiej odpowiedzialności. W metafizyce wypracował koncepcję pierwotnych przyczyn i pierwszego ruchu, które miały wyjaśniać powstanie i istnienie świata. Jego prace z zakresu biologii, fizyki czy astronomii odzwierciedlały jego naturalistyczne podejście i chęć systematyzacji wiedzy o świecie naturalnym. Być blisko Arystotelesa w tamtych czasach to musiała być niesamowita przygoda. Jednym z czołowych wkładów Arystotelesa we współczesne rozumienie narracji jest jego traktat Retoryka, w którym analizuje, jak skutecznie przekonywać i inspirować słuchaczy. I to będzie głównym tematem naszego odcinka Potęga Głosu. Arystoteles uważał, że każda dobra opowieść, argument lub przemówienie musi mieć dobrze zbudowaną strukturę, o czym świadczy jego teoria trzech aktów, czy ważności konfliktu. Jego zasady struktury narracji, takie jak budowanie napięcia, kulminacja i rozwiązywanie konfliktów, są absolutnym odzwierciedleniem uniwersalnych praw i ludzkiej psychiki. Filozofia Arystotelesa to nie tylko fundament nauki, ale także inspiracja dla wielu pokoleń myślicieli. Od scholastyków średniowiecza przez nowożytne empiryczne nauki, aż po współczesną filozofię, logikę i narrację, którą dzisiaj możemy bezwstydnie się posługiwać. Jego podejście do systematycznej analizy zjawisk, dążenia do uniwersalnych prawd i dociekliwości stanowi podstawę ogromnej części naszego dziedzictwa intelektualnego. Dobra opowieść to zawsze świadoma decyzja. Co usłyszy odbiorca, a o czym się nie dowie? Gdzie jesteśmy? W jakim miejscu zaczynamy narrację? Dokąd wędrujemy? Jakie są główne wątki naszej opowieści? Momenty zwrotne, napięcia, zmiany tempa? No to wszystko jest szalenie ważne, gdy zaczynamy swoją historię. I warto przy okazji zadbać o dwa obszary. O porządek logiczny, czyli co chcę, żeby zapamiętano, i porządek emocjonalny, czyli co chcę, żeby moi odbiorcy poczuli. Mówić ciekawie to jedno, ale mówić klarownie, nawiązując do celów swojej wypowiedzi, o, to już zupełnie inna liga wystąpieniowa. Możemy przenieść się do narracji teatralnej w kontekście sztuki w trzech aktach właśnie.
Model z teatru greckiego i struktur dramatycznych Arystotelesa, oparty na trzech aktach: początek, konflikt i zakończenie, no, jest jednym z najstarszych i najbardziej uniwersalnych sposobów organizacji opowieści. Zatem skupmy się dzisiaj na szczegółowym opisie tego modelu, bo on jest fantastyczny i pomimo, że stworzony w starożytnej Grecji, dzisiaj możemy z tego skorzystać. A zatem akt pierwszy, wprowadzenie. Prezentujemy główny temat, bohaterów, sytuację wyjściową, budujemy kontekst i zainteresowanie naszego odbiorcy. Wskazujemy, co jest na początku, jakie są wyzwania czy przeszkody, które nas czekają, czy naszego bohatera, o którym opowiadamy. To moment, w którym my wprowadzamy pewnego rodzaju hipnozę naszego odbiorcę, ponieważ zapraszamy go do naszego świata, do świata opowieści i przygotowujemy na nadchodzące napięcie. Jako mówca my nie jesteśmy bohaterem, a kimś bardziej zaawansowanym w hierarchii. Jesteśmy przewodnikiem. W tym słowie jest duża moc. Przewodnik, przewodzenie. Przewodzenie naszą historią, naszym wystąpieniem. Kto zatem jest bohaterem? Jest nim nasz odbiorca, który przez naszą opowieść widzi swoje historie, swoje wybory czy propozycje drogi do zmiany. Drugim tematem jest konflikt, czyli akt drugi. Tam mamy napięcie i przeszkody. W tym etapie pojawia się główny dylemat. Pojawiają się przeszkody, które bohater musi pokonać. To jest moment, gdy wprowadzamy napięcia, problemy, które angażują naszego odbiorcę emocjonalnie. I nasz bohater staje wobec wyzwań, które trzeba rozwiązać. Napięcie rośnie, a nasz odbiorca zaczyna się identyfikować z trudnościami, z tą sytuacją, którą opowiadamy. W filozofii i teorii dramatu Arystoteles uznał konflikt za kluczowy element każdej dobrej opowieści. No a jeśli Arystoteles uznał to za kluczowy element każdej dobrej opowieści, idźmy za tą narracją. To on nadaje fabule dynamikę, emocje, głębię, a także prowadzi do momentu kulminacyjnego, czyli rozwiązania. Konflikt to sprzeczność, z którą musi się zmierzyć główny bohater lub narracja, którą o, proponujemy naszym odbiorcom. Może przyjmować różne formy. Dylemat moralny, czyli wybór między dwiema wartościami lub ścieżkami działania. Może być to przeszkoda, czyli trudności, które uniemożliwiają osiągnięcie celu. Może być to wewnętrzna sprzeczność, czyli konflikt w samej osobowości bohatera. A także zewnętrzny konflikt, taki jak przeciwność losu czy innych ludzi, społeczeństwa czy sił natury. Arystoteles podkreśla, że konflikt jest motorem napędowym akcji, a dzięki niemu wzmacnia się emocjonalnie zaangażowanie słuchacza. Umożliwia wywołanie napięcia i oczekiwania na rozwiązanie. A to jest to, co lubimy, bo wtedy nawiązujemy relację, my jako mówca, z odbiorcą, który jest ciekawy dalszej części naszej historii. Ukazujemy głębię i złożoność bohatera w tym wątku, jego wyborów, wartości, moralności i nadajemy sens opowieści i kierunek rozwoju. Według Arystotelesa dobra tragedia czy dramat ma uczyć moralności mm, i ukazywać prawdziwe życie. Konflikt ukazuje, co się dzieje, gdy wartości, prawo czy uczucia lub obowiązki są sprzeczne. To sprawia, że opowieść staje się nie tylko rozrywką, to jest bardzo ważne, ale refleksją nad życiem. Tego potrzebujemy, refleksji. W ramach struktury trzyaktowej konflikt pojawia się głównie w drugim akcie. I tu rozgrywa się główna akcja, napięcie, zmagania bohatera z przeszkodami. W tym momencie konflikt osiąga swoje ho, największe nasilenie, prowadząc do punktu kulminacyjnego, czyli momentu najwyższego napięcia i rozwiązania. Arystoteles podkreśla, że konflikt musi być wywołany w sposób, który wzbudza empatię i identyfikację. Tylko wtedy widz będzie towarzyszyć emocjonalnie, co jest podstawą do pewnego oczyszczenia, refleksji. No i to jest właśnie to, czego my też potrzebujemy na co dzień. Większej przestrzeni do refleksji. Konflikt w pojęciu Arystotelesa to nie tylko element fabuły, ale fundament, który daje żywotność i głębię opowieści. To on sprawia, że historia jest emocjonalnie angażująca, moralnie wartościowa, ukazując złożoność ludzkiej natury i wyborów. Bez konfliktu Fabuła traci dynamikę, no a emocje swoją siłę. A wiemy, że emocje to życie, emocje to my. Co mamy w akcie trzecim? Zakończenie, czyli kulminację i rozwiązanie. Podsumowanie i domknięcie myśli dla Arystotelesa to moment, w którym fabuła, czy to dramat, czy opowieść, powinna osiągnąć pełnię, czyli dać słuchaczowi pełne poczucie sensu i satysfakcji. Tak jest w każdej dobrej opowieści. Gdy my występujemy na scenie i utkamy w zakończeniu właśnie to poczucie sensu i satysfakcji, och, efekty są niesamowite i nasza zapamiętywalność wzrasta. W narracji naukowej oznacza to, że po przedstawieniu problemu, metod, wyników i interpretacji kończymy klarownym podsumowaniem, które wyraźnie odpowiada na pytanie, co to wszystko znaczy lub dlaczego to ma znaczenie. No właśnie, zaczynając od dlaczego, możemy pięknie popłynąć z odpowiedziami na temat misji i sensu swojej historii, którą ofiarowujemy widzowi w trakcie wystąpienia. Arystoteles podkreślał, że zakończenie musi zostawić silny ślad w pamięci odbiorcy. Kończąc wystąpienie czy tekst, warto podkreślić najważniejsze wnioski, implikacje lub proponowane kierunki działań. Niepełne, niejasne lub pozostawiające otwarte końcówki historie mogą powodować, że słuchacz wychodzi z konferencji czy z naszego wystąpienia z poczuciem niepełnego zrozumienia lub braku konkretnego wezwania do działania. A to jest właśnie to wezwanie do działania w mediach społecznościowych, tak dzisiaj szalenie popularne. To jest coś, co nas aktywizuje wewnętrznie. My mamy czuć wewnętrzną motywację i sens do tego działania. Arystoteles uważał, że dobrze zbudowane zakończenie musi zamknąć narrację, wyjaśniając, co najważniejsze i co powinno się z tego wyciągnąć. Dobra puenta to ta, która inspiruje do dalszych działań, pobudza ciekawość albo ukazuje moralne lub sprzeczne działanie wyników. Arystoteles podkreślał, że kulminacja musi odwoływać się do wartości i wspólnoty, aby wzmocnić przekaz. To nie jest miejsce na dodawanie nowych informacji czy dygresji, a nie ukrywajmy, że często mamy do tego tendencję. Zakończenie powinno służyć podsumowaniu, podkreśleniu najważniejszego oraz nakierowaniu odbiorcy na dalsze kroki, refleksję lub działanie. Zakończenie musi być mocne i przejrzyste.
Aby słuchacz zapamiętał główny przekaz i odczuł satysfakcję z ukończenia narracji. Ach, to jest też satysfakcja dla mówcy, gdy czujemy, że to była wspólna, piękna historia. Energetycznie piękna. To chwila, w której wnioski z analizy są zebrane i wyrażone w jednym klarownym komunikacie. Dobrze skonstruowana formuła zakończenia nie tylko rozszerza zrozumienie, ale też wywołuje refleksję moralną, emocjonalną i praktyczną. Tyle dobra naraz. Zatem według Arystotelesa zakończenie to nie tylko formalność, ale fundamentalny element każdej opowieści, wskazujący na jej sens i pełnię. Także w naukowej narracji, gdzie cel jest, by słuchacz wyszedł z pełną, jasną, mocną i przekonującą lekcją. Bo każde wystąpienie dla mówcy to lekcja, z której przepięknie jest wyciągać wnioski, i dla odbiorcy lekcja tego, jak słuchać, jak brać do siebie to, co nas karmi w tym momencie i co z nami rezonuje, bo mogą z nami rezonować zupełnie inne tematy i historie dzisiaj, a inaczej mogły rezonować miesiąc temu. I to jest też ważne, żeby dawać sobie przyzwolenie do tego, że gdy jestem odbiorcą narracji, biorę dla siebie różne przestrzenie w danym momencie życia, w którym jestem. I tak samo, będąc mówcą, mam pewnego rodzaju szacunek i pokorę do tego, ile ci odbiorcy, którzy przychodzą przyjąć moją opowieść, ile wezmą. Czy większość mojej historii, czy tylko fragmenty, czy za chwilę zupełnie zapomną o naszym spotkaniu. Ta trzecia opcja oczywiście jest najmniej pożądana, więc mając struktury, mając pomysły na to, jak występować i jak budować całą narrację, mamy nieskończone możliwości. A Arystoteles w dzisiejszym odcinku jest naszym absolutnym autorytetem. Model trzech aktów wypracowany przez naszego mistrza ze starożytnej Grecji jest nie tylko schematem narracyjnym. To filozoficzne lustro, które ukazuje nam istotę opowieści, potrzebę struktury, harmonii, celowości. Wykorzystanie tej techniki w naszych wystąpieniach, no właśnie, to nie tylko narzędzie organizacji treści, lecz także wyraz szacunku dla samej formy przekazu.
A ta forma przekazu potrafi wywołać głębokie emocje, wzbudzić zainteresowanie i zbudować most między mówcą a odbiorcą. A te mosty potrafią być potężne. Wprowadzając trzyaktowy rozkład, pozwalamy naszej narracji po prostu odetchnąć. Ach, tak, odetchnąć, nabrać rytmu i głębi, a tym samym podnieść jej jakość i wiarygodność. A na koniec dnia o to nam właśnie chodzi. O naszą autentyczność, gdy mówimy, gdy wyrażamy, gdy dajemy ten prezent w postaci naszej historii. Co więcej, ta świadoma struktura wpływa na naszą pewność siebie. Czujemy, że mamy kontrolę nad tym, co i jak mówimy. Wersja naszej wypowiedzi, opowiedziana zgodnie z tym porządkiem, staje się nie tylko bardziej klarowna, ale i piękniejsza. Po prostu. Budujemy na zupełnie innym poziomie poczucie piękna w samej ekspozycji słowa i naszej historii. W strukturze kryje się pewność, harmonia, tajemnica, które sprawiają, że nasze słowa nie są jedynie dźwiękami, lecz prawdziwymi mostami do serc i umysłów naszych słuchaczy. Zatem, korzystając z mądrości starożytności, wzmacniamy siebie i nasze przesłanie, czyniąc je nie tylko bardziej przekonującym, ale także bardziej odczuwalnym. Dlaczego? Bo bardziej ludzkim. Bo w końcu, <laughs> jak mówił Arystoteles, dobra narracja to sztuka. Sztuka łączenia myśli z emocjami w harmonii, która trwa długo po tym, jak opowieść się kończy. Tak jak kończy się teraz nasz odcinek Potęga Głosu, gdzie naszym nauczycielem i przewodnikiem był Arystoteles, gdzie na moment przenieśliśmy się do starożytnej Grecji i tam budowaliśmy wyobrażenie o tym świecie. Nie wiem, czy tak macie, że chcecie czasem na jeden dzień wyruszyć w daleką podróż, w zupełnie inny kierunek geograficzny i historyczny. Ja tak czasem mam. I powiem szczerze, że pięknie byłoby spotkać Arystotelesa w czasach, w których żył. Spojrzeć mu w oczy i powiedzieć: dziękuję. Dziękuję za to, z czego możemy czerpać dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku. <laughs> Wszystkiego dobrego i oglądajcie kolejne odcinki Potęga Głosu, a w komentarzach napiszcie, jak struktura trzech aktów Arystotelesa sprawdza się w waszych wystąpieniach. Wszystkiego dobrego.